Cześć ludzie, ogólnie nie wiem, co tu robię, jakby nie wiem, czemu w ogóle mówię cześć ludzie. Ten kanał ma zero subskrypcji, nikt tego nie obejrzy. <laughs> E, tak czy inaczej gram w MovieStarPlanet, yes. Nie mam bladego pojęcia, co ja tu będę robił, bo ogólnie jakby ta gra jest strasznie nudna, jakby wydaje mi się, że to nie ma co robić, ale jeśli macie jakiś pomysł, co w tej grze można robić, to napiszcie w komentarzach, do kogo ja to mówię i tak tego nikt nie ogląda. Zaczynajmy! Ogólnie ludzie jak mówią zaczynajmy, to później puszczają intro czy coś w takim stylu, a ja nie mam intra, więc... Yy, nie wiem. <laughs> Więc yy, witajcie na moim wspaniałym koncie, na MovieStarPlanet. Nazywam się Niasu Spacja Art, nie wiem, czemu to spacja. Nie wiem, czemu tu jest napisane budowa, budowa. Nie wiem, kim są te osoby. Dobra, tak serio teraz to ja jakby grałem w MovieStarPlanet całkiem niedawno nawet. Mam czasami tak z tą grą, że sobie do niej wracam. Yy, ogólnie wow. <laughs> I tak sobie teraz pobrałem tą grę na pulpit, w sensie jakby wiecie, bo teraz można mieć jakby MovieStarPlanet nie w przeglądarce, tylko tak normalnie i chyba wszyscy już o tym wiedzą, więc to nie jest nic odkrywczego. W ogóle wow, nowa M S P apka, ale jakby wiecie, że ta apka chyba istnieje od jakichś kilku lat już, nie wiem, czy to jest takie nowe. No. Ej, powiem wam, że nie mam bladego pojęcia, co w tej grze można zrobić. W sensie, no ja rozumiem, że mogę sobie pójść do jakiegoś looka, tutaj odzież i ogólnie uhuhu, ale te ubrania są brzydkie strasznie, jakby fuj. Znaczy, no ej, to nie jest takie złe nawet. Ale mm, mm, ten typ fajnie wygląda, mam fajne takie piegi. Nie wiem, nie, nigdy tych piegów nie miałem i chyba mieć nie będę. To wygląda całkiem nieźle, ale jakby zrobić to na przykład bordowe, nie, fuj. <laughs> Ogólnie włosów nie zmieniam, bo ja lubię mieć brodę <laughs> i jakby mam ten sobie włosy od y, jakiś, jakiegoś czasu już, bo po prostu chcę mieć brodę i jakby to są jedyne włosy, które mi to y, zapewniają. Kiedyś nosiłem jakieś takie tutaj, jak widzicie, kolorkowe i ciekawe włoski, ale teraz y, tylko te. Więc ogólnie mam level trzynasty, nie mam diamentów, nie mam pieniędzy, mam trochę, ale mało. Y, skarbonka jest pełna, ale jakby nie mam V I P a i chyba nigdy go nie będę miał, więc yy, nie wiem, po co ta skarbonka w ogóle istnieje w tej grze. A może nad morze? Jaki jest wasz
Pierwsze skojarzenie, jakie słyszycie z rzeką kurs na morski look? Syrenka czy tkacz, raczej marynarski mundurek, a może kolorowy kostium w stylu hawajskim, to zależy tylko od waszej wyobraźni. Swoje looki wysyłajcie na adres moviestarplanet małpa kropka pl do końca wakacji, czy my już utoniemy w morzu waszych świetnych kreacji. Najciekawsze i to.
tam? Okej, nie dzięki, siema. O, zobaczę. Nie. <laughs> Fajnie, fajnie, moje. Moje. Aha, nie mam żadnych. Dobrze, przyjaciele. Ubrałabyś się tak jak osoba nad tobą? Nie. Jeśli chodzi tylko o ubrania, to czemu by nie? Zawsze można je zmienić. No, wydaje mi się, że Domka Supę ma naprawdę bardzo dużo racji. Twoje jednorożcowe imię, twoje jednorożcowe imię. Pierwsza litera imienia twojej B F F.
Okej. Trzy pierwsze litery twojego niku. N I A. Literka two-, druga literka twojego ulubionego koloru. Nie mam ulubionego koloru, ale niech będzie czarny. Pff. Ostatnie litery twojego imienia. No chyba tak. Ek. Kniacek. Ej, to nawet nie jest takie głupie. Dobra, idziemy dalej. Elo. Twoje drugie imię. Pierwsza litera twojego niku. N. Trzy, trzy... <laughs> Trzecia litera imienia twojego B F F. Mm, twojej B F F. Aha, czyli ogólnie jak macie męskiego B F F, to nie możecie. W sensie ja, ja mam dam, damskiego, więc jakby... Ym, tak? Tak. To jest S? <laughs> Dwie, druga litera imienia twojej mamy. N. Pierwsza litera imienia twojego taty. Z. Co? N, S, Z, N, Z, C, N. Pyrgw. Bez sensu to jest. Napisz pop w dwie sekundy. Opo, pop, op, pop, pkmn, piop. O co tu chodzi? Twoje imię po hawajsku. Też może być ciekawe. Napisz H. H. Ostatnie, ostatnia twojego imienia. Y, K. Napisz A lub G. A czemu A lub G? No dobra, niech będzie G. Napisz V. V. H, G, W. H, G. H, G, V. H, G, V. H, G, V. Nie wiem. Ile to kosztuje? Jakby, excuse me, Jury, Judge? Kto chce być Jury albo Judge? Ja bym nie chciał może. Nie wiem, bez sensu, ale nawet to kosztuje jedenaście i siedem groszy. Bez sensu, jakby tutaj macie jakiś elitę, może być elitą za złotówkę drożej, ponad złotówkę drożej. Albo za jakieś trzy złote drożej możecie być star, więc ogólnie nie wiem, nie opłaca się tego kupować. Jak coś, to kupujcie to. Macie dwadzieścia diamentów, czyli o dziesięć więcej niż w tym normalnym, a płacicie tylko trzy złote drożej. Ja to mówię, tak tego nikt nie kupi. Wow, prezent. Artykuły? Fly. See item. Czemu ten item nie istnieje? Jakby czemu mam kupić powietrze? Najlepsze sprze-, najlepiej sprzedające się ubranie. Naprawdę to jest najlepiej sprzedająca się koszulka? Strasznie brzydka. Nawet nie mogę jej przymierzyć ani kupić, bo to jest damskie. <laughs> Lol. Jest tutaj coś męskiego w ogóle? Wow. No, te okulary chyba są na męskim, ale jakby te okulary są takie unisex. To jest męskie chyba. Zaraz to sprawdzę, ale ogólnie wow, znaczy coś męskiego. Odzież. Tak, to było męskie. Naprawdę ktoś kupuje jedną koszulkę, brzydka jest strasznie. W sensie, dobra, nie jest zła, ale po prostu...
Dobra, nie, brzydka jest. Zauważyliście, że te motywy dla mężczyzn są zazwyczaj strasznie krótkie, jakby patrzcie, trzy strony. Nie wiem, wydaje mi się, że dziewczyny mają trochę więcej ubrań, to jest trochę słabe. Powinni to jakoś zrównoważyć. Ej, te klapki są całkiem spoko, ale czy ja chcę kupować klapki? Ej, dobra, kupię sobie klapki. Ej, dobra, może nie będę aż taki klasyczny i może wybiorę jakiś inny kolor, ale dobra, nie, jednak ten był najlepszy. Czarny musi być, bo innych nie założę. Gdzie jest ta mucha? Ej, ale to kiedy, wiesz co? To jest nieziemskie. Boże, chciałbym to mieć. Nawet nie wiecie, jakbym chciał to mieć. Jezu. Wow. Wow. Ej, to wygląda fajnie. Ej, dzięki temu można nie mieć oczu, ale to jest świetne. Matko, czemu to jest dla V I P-ów? Robię w tym filmiku. Dobra, jakby... Dzięki wam wielkie za oglądanie. Nie wiem w ogóle, co ja robię w tej grze. Nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. Eee, no i cześć.